Zapalenie stawów w przebiegu zespołu Sjögrena. Zapalenie stawów nie jest najczęstszym objawem zespołu Sjögrena. Ten zespół reumatologiczny kojarzymy głównie z objawami nasilonej suchości. Jednakże często zdarza się sytuacja, że główną dolegliwością pacjenta są tak naprawdę bóle stawowe i od tego rozpoczyna się diagnostykę, która prowadzi do rozpoznania zespołu Sjögrena. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Zapalenie stawów dotyczy 15 do 30% pacjentów z zespołem Sjögrena. Zapalenie stawów w przebiegu zespołu Sjögrena to zapalenie stawów przebiegające dużo łagodniej w porównaniu z reumatoidalnym zapaleniem stawów czy z łuszczycowym zapaleniem stawów. Zapalenie stawów w przebiegu zespołu Sjögrena nie zostawia trwałych uszkodzeń w postaci deformacji nadżerek stawowych, jak to może być właśnie w przypadku RZS czy ŁZS. Zapalenie stawów w zespole Sjögrena najczęściej dotyczy głównie stawów rąk oraz nadgarstka. Na początku rozwija się sztywność stawowa, stawy stają się tkliwe, a dopiero późniejszym objawem jest występowanie typowego obrzęku stawów. W takiej sytuacji często pacjent trafia do reumatologa i rozpoczyna się diagnostyka zasadniczej choroby. W diagnostyce różnicowej zespołu Sjögrena może zwodzić obecność czynnika reumatoidalnego, gdyż występuje on u około połowy pacjentów z zespołem Sjögrena. Czynnik reumatoidalny nie jest specyficzny jedynie dla reumatoidalnego zapalenia stawów. O tym opowiadałem w podcaście pod tytułem Mam dodatni czynnik reumatoidalny, czy choruję na reumatoidalne zapalenie stawów? Czasami na podstawie samej obecności czynnika reumatoidalnego, bez badania innych autoprzeciwciał, pacjent z zespołem Sjögrena może mieć postawione rozpoznanie seropozytywnego reumatoidalnego zapalenia stawów. Natomiast w takiej sytuacji pacjent najczęściej otrzyma leczenie skuteczne, które będzie działało również na zapalenie stawów w przebiegu zespołu Sjögrena. Dodatkowo komplikować sytuację może fakt, że akurat reumatoidalne zapalenie stawów jest chorobą, w której często rozwija się wtórny zespół Sjögrena. To znaczy, w przebiegu samego RZS-u może dojść do uszkodzenia gruczołów łzowych oraz gruczołów ślinowych i występują objawy zespołu suchości. Tak więc tutaj potrzeba ostrożności, aby precyzyjnie zdiagnozować, czy mamy do czynienia właśnie z pierwotnym zespołem Sjögrena, w którym to zapalenie stawów jest raczej łagodne i zwykle wymaga ono prostszego leczenia, czy jest to zapalenie stawów w przebiegu reumatoidalnego zapalenia stawów. Do tego czasami może wystąpić taka sytuacja, że w przebiegu pierwotnego zespołu Sjögrena mogą wystąpić przeciwciała anty-CCP. O nich też opowiadam w podcaście pod tytułem Czym są przeciwciała przeciwko cytrulinowanym peptydom? W takiej sytuacji występuje zespół nakładania, to znaczy w przebiegu pierwotnego zespołu Sjögrena rozwija się RZS i wtedy mamy do czynienia ze znacznie agresywniejszym zapaleniem stawów.
Jeśli chodzi o leczenie zapalenia stawów w przebiegu zespołu Sjögrena, często wystarczającym lekiem jest hydroksychlorochina. Natomiast w przypadku cięższego zapalenia można stosować takie same leki jak w przypadku reumatoidalnego zapalenia stawów, czyli np. Metotreksat bądź leflunomid. Podsumowując, zespół Sjögrena, jeśli zajmuje już stawy, to najczęściej zapalenie zajmuje drobne stawy rąk oraz nadgarstki. W porównaniu do reumatoidalnego zapalenia stawów, zapalenie stawów w przebiegu pierwotnego zespołu Sjögrena przebiega stosunkowo łagodnie. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.